Witam serdecznie wszystkich mieszkańców gminy Hażlach. Już w tą środę o godzinie 18:00 poprowadzę dla Państwa prelekcję na temat zagrożeń sztucznej inteligencji. Będziemy mówić o tym, jak uważać, co zrobić, żeby zapaliła się nam tak zwana lampka bezpieczeństwa. Spotkanie będzie podzielone na dwie części i na tą pierwszą zapraszam wszystkich Państwa. Technologia, która się rozwinęła w dzisiejszych czasach, jest tak dalece posunięta, że również osoby, które się wydają, że ich to nie dotyczy, jest to właśnie jak najbardziej dla nich ta pierwsza część. Dowiedzą się, na co zwracać uwagę, jakie będą już w najbliższym czasie zagrożenia, jeśli chodzi o połączenia telefoniczne i gdzieś tam jeszcze powiązane wariacje. Także czy jesteś młody, czy starszy, czy już nawet, że tak powiem, nie masz nawet komputera, powinieneś przyjść na to spotkanie i dowiedzieć się z tej pierwszej części, na co uważać w najbliższym czasie, żeby nie popaść tutaj w jakieś niepotrzebne straty finansowe.
Zapraszamy do Hażlacha na ciekawe spotkanie poświęcone sztucznej inteligencji, które odbędzie się 13 marca w środę o godzinie 18 w nowej bibliotece publicznej w Hażlachu. Zapraszamy do Hażlacha.
Drodzy mieszkańcy, jeszcze raz apelujemy do Was, abyście poinformowali, nie tylko właśnie udostępniając ten filmik, ale również słownie, jeśli wiecie o takich osobach, które nie mają nawet dostępu do internetu, również zadzwońcie do nich, wyślijcie im SMS-a o tym wydarzeniu, ponieważ do nich również jest to przesłanie, ta prelekcja, aby oni byli również świadomi tych zagrożeń.
Tak, i tak jak pan powiedział, zapraszamy wszystkie pokolenia, i tych najmłodszych, i tych najstarszych.
Druga część, no to już będzie taka bardziej kreatywna. W drugiej części będę opowiadał o tym, jak wykorzystywać sztuczną inteligencję do tworzenia czy to grafik, czy to dokumentów, czy to muzyki. Na tym spotkaniu właśnie dowiecie się, jak wykorzystywać te wszystkie nowe narzędzia, aby przyspieszyć wasz rozwój, czy to firmy, czy to gdzieś tam waszych pasji. Także zapraszam serdecznie do Hażlacha o godzinie 18:00 rozpoczynamy. Zapraszamy gdzie?
Do Gminnej Biblioteki Publicznej w Hażlachu wszystkich mieszkańców, ponieważ żyjemy w dobie automatyzacji, cyfryzacji i jest to bardzo ważne spotkanie.
Zapraszamy.
Zapraszamy do Hażlacha na ciekawe spotkanie poświęcone sztucznej inteligencji, które odbędzie się 13 marca w środę o godzinie 18:00 w nowej bibliotece publicznej w Hażlachu. Zapraszamy do Hażlacha.